N L dwa tysiące dwadzieścia cztery osiemdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć trzysta dwadzieścia osiem. Jest to przepiękny gołąbek. Oryginalny Kees Wouters. W przepięknej barwie, ciemno, ciemny szpak. Jeszcze dodatkowo tutaj ma w jednym skrzydełku taką pełną białą lotkę. Taki markerek. Dobry znak. E, pochodzenie tego gołąbka, no super, super tu gołąbek od strony, od strony mamy. Mamy tutaj Beauty Kittel na Beauty Gripple, Inbred Pitbull na Pitbull pięćset sześćdziesiąt. Tu hodowcy, którzy będą kupywać te gołębie, na pewno tych, te gołębie znają. Od strony tatusia jest super, super gołąb rozpłodowy, lotowy Keesa Woutersa. Stary gołąb lotowany z osiemnastego roku, zasłużony. Został przeniesiony w dwudziestym trzecim roku do gołębnika rozpłodowego. Gołąbek osiągnął bardzo wiele czołowych lokat u Keesa Woutersa. Byłem u Keesa, to widziałem rodzeństwo tych gołębi. Bierze udział teraz w tym roku w lotach, także zapraszam do licytowania. Oryginalny Kees Wouters.